El 16, Alex.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Dobre przerwanie akcji rywala. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Piłkarze Walencji mają w tym spotkaniu sporo do udowodnienia, bowiem w swoim poprzednim meczu przegrali z Realem Madryt. Jacku, myślisz, że to dzisiejsze spotkanie ułoży się w podobny sposób?
Poprzednio przegrali u siebie i to zdecydowanie, bo 1-3. Nie potrafili więc skutecznie chronić własnej bramki. Ostatnio.
Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Teraz z rogu na 11 metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Czy ta okazja da prowadzenie? Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Carlos Soler. Maxi Gomez. Maxi Gomez przy piłce. Interwencja bramkarza i piłka trafia w słupek.
No, mogliśmy tu już mieć szybko pierwszą bramkę, gdyby nie ta doskonała parada bramkarska.
Carlos Soler. I ładnie mija teraz rywala. Szansa na gola. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
No to mamy 1-0.
Con el 18, Daniel Mas.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Gaja. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Piłkę dostał Daniel Wass. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. No i przecina tę centrę, wybija. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi. Piłka do Maxi Gomeza. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Niepotrzebna strata piłki. Cierpliwie rozgrywają ten atak. Teraz aż się prosi, by centrować. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Guedes. Maxi Gomez przy piłce. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Daniel Wass. Piłka do Maxi Gomeza, ale strzał zablokowany. Otrzymuję informację, że na Santiago Bernabeu zmiana wyniku.
Mamy pierwszą bramkę dla Realu Madryt. Obecny wynik brzmi 1-0. Minęła 33. minuta meczu.
Dziękuję bardzo za meldunek. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór. Gonzalo Guedes. Gaja, adresatem podania. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie.
Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Carlos Soler. Guedes. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Dobrze wybija bramkarz. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Guedes. Soler. Ma sporo miejsca, by dośrodkować. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek, ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Wrzuca piłkę w pole karne. Nie udało się celnie zagłówkować. Defensywa staje na wysokości zadania. Carlos Soler. Daniel Wass. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
No to mamy 2-0. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz. Bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Teraz strzał! Ale ze spokojem teraz broni to uderzenie. Łatwizna dla bramkarza tej klasy. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Nici z tej akcji, out dla drużyny przeciwnej. Co teraz zrobi? Zacentruje? Udane teraz zagranie do środka. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Teraz Gaja. Gabriel Paulista. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Wspaniała interwencja. To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Uwaga, okazja! I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Mamy teraz wynik 2-1. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Soler. Uroš Račić. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Może dośrodkowywać? Jednak tracą teraz tę piłkę. Ależ interwencja w polu karnym.
Strata, muszą bardziej szanować piłkę. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Gabriel Paulista. Gabriel Paulista. Correa. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie.
Valencia prowadzi, Estadio Mestalla szaleje. Taki doping dodaje skrzydeł, gdy w końcówce meczu zaczyna brakować sił.
Czy zdoła trafić? Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
I teraz zobaczmy jeszcze raz, bardzo spokojnie budowana ta akcja, przemyślana, naprawdę świetnie to wyglądało. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Na tablicy wyników 3-1. Uroš Račić. Teraz strzał! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. I tracą teraz posiadanie piłki. Correa, fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Garrido. Lozano. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Uroš Račić. Zespół wymienia teraz tyle podań, jakby chciał, by wszyscy dotknęli piłki. Skoro wynik jest dobry i można spokojnie czekać na ostatni gwizdek, to czemu nie? Garrido. Sędzia kończy mecz.